Siemano, dziś stestujemy prawdziwą siłę tej małej petardy hukowej w połączeniu z pustą puszką po dezodorancie firmy Axe. Akurat to jest rodzaj Sport Blast. No cóż, zabieramy się do testowania. Przy okazji tutaj obok ładunku będzie umieszczona poduszka, czyli jeżeli to taki test jest, sprawdzimy na jak daleko odrzuci tą poduszkę. Gdybym się nie odsunął, co by tak naprawdę się stało. O, jeszcze raz. Ogień. Czyli nie odrzuciło praktycznie wcale. Nie odrzuciło wcale, poduszce się praktycznie nic nie stało. Jedynie huk pozostał. No i jeszcze płonie nam Axe, rozniecając spalony zapach. Cóż, spodziewałem się czegoś bardziej spektakularnego, ale dobre i to. Pozostałość po Sylwestrze.